Cześć, dzisiaj gramy w ARK Survival of the Fittest. Jest to turniej polegający na przeżyciu, wygrywa ostatnia żywa osoba na mapie. U góry napisany jest zarówno czas, jak i ilość osób e, nadal żywych. E, gram w trybie wszyscy na wszystkich. Zaraz zostaniemy rozmieszczeni na spawnie i zacznie się bitwa o materiały oraz o przeżycie. Zapraszam do oglądania. No i lecimy. Kto pierwszy po surowce. Mam nadzieję, że uda mi się zgarnąć może jakąś broń szybko. Bardzo bym był zadowolony z łuku, albo chociaż z procy. Jest proca, super. No to lecimy. Chciałbym jak najszybciej stąd uciec, bo na początku wiele osób um, od razu zaczyna walczyć. Nie wiem po co w sumie, bo e, cała reszta zajmie się oswajaniem dinozaurów i będą mieli ogromną przewagę nawet nad osobą, która przeżyje jako ostatnia z tych, które walczyły na samym środku. Patrzę, że chyba nikt nie idzie w podobnym kierunku. Tak więc będziemy mieli trochę czasu, żeby się ogarnąć. Także nie ma damage'a za spadanie z wysokości. O, to jest jakaś wa- Są ważki, wolałbym póki z nimi nie walczyć. Inwentory, ma strzały zebrałem, jest mięsko, ok. Już tam ktoś pada. A ja bardzo chciałbym zebrać szybko i stronę wody. Ach, w sumie, w sumie nie spojrzałem, w którą stronę jest woda. Będąc jeszcze u góry. Yy, zebrać trochę jagódek. Na dole ekranu kolorem niebieskim jest napisane, co udało mi się dokładnie zebrać. Yy, różne narzędzia dają różne surowce. Nie mam zbytnio doświadczenia jeszcze w tej grze. To jest moja trzecia rozgrywka bodajże. Z czego tylko, z czego tylko pierwsza miała jakiś większy sens, bo przeżyłem w miarę długo. A widać, niektórzy się już zabijają, się leją na tej arenie, nie wiadomo po co, skoro pozostali poszli po dinozaury i będą mieli zaraz znaczną przewagę. Ale to już jak kto lubi, wiecie. Wydaje mi się, że nie ma sensu się na początku tam bić z nikim, tylko szybko zgarnąć coś i uciekać. Po pierwsze, tam jest na tyle dużo osób, że można po prostu samemu nie przeżyć, a po drugie, jeżeli nawet ma się jakąś broń, a przeciwnik przyjdzie. O, pięknie. Zostałem otruty, ale o, udało mi się go zabić. Super. Tak dokładnie to nie zabić, tylko ogłuszyć, bo strzelałem z procy w niego kamieniami i teraz mogę go oswoić, jeżeli dam mu jedzenie, które on lubi. I poczekam.
Hurra! Hurra jest mój. Dobra, follow. Oj. Mam nadzieję, że to coś mnie nie zaatakuje. Spoko. On mnie w ogóle chyba zatruł. Zatruł, to no, tak na oślep strzelałem oczywiście. Mam trochę szczęścia, więc udało mi się tak akurat go trafić na oślep. Tam ktoś jest, ale ja raczej chyba nie przeżyję walki. O. Dinozaurze, ratuj mnie, ratuj! Bo nie przeżyję tego, nie mam broni do walki. <laughs> Hahaha. Tego się nie spodziewaliście, co? Szybko fajnie było skonstruować cokolwiek do walki. Jakieś ubranko. Okej, dzięki mały, dzięki. Już jestem za ciężki. Mały. Już mi coś jeszcze bije nam zaatakują. Dobrze, mam dinozaura, on już, już mnie chroni, nie? Dzięki młody, jesteś w porze. Mm. Dostał kilka leveli, tak więc mogę statystyki mu podrasować. Gdzie to coś lata? To są jakieś muchy, komary, nie wiem co to jest. Kurczę, mój dinozaur jest naprawdę w porze. No, dzidą jednak byłoby ciut łatwiej. Nie ukrywam. Okej. Dobra, jak już mam dzidę, to się czuję bezpie- bardzo bezpiecznie. No, jakiś crafting jakiegoś pancerzu, zawsze trochę większa obrona. Mam nadzieję, że nikt mnie teraz nie dorwie, jak craftuję. To są strzały usypiające, jeżeli się nie mylę. Co jest? O matko, dinozaur mi zginął. Za gorąco jest.
Martwy, super. Dzięki, przyjacielu. Odpoczywaj w pokoju. Chociaż mięso zostawiłeś po sobie. Nie bardzo kumam, co mam teraz robić. Ukrywać się w wodzie. E, tutaj czasami są takie eventy po prostu, że coś się dzieje. Na przykład tak jak teraz jest zbyt ciepło i nie wiem, co trzeba chować się w cieniu. Czy gdziekolwiek indziej. Mhm. Mm. Mam sześć takich strzał sypiających. Nie wiem, czy to wystarczająco, czy nie. Zaraz spróbuję. Teraz mi zimno. Jak może mi być zimno, a jednocześnie... O, okej. Już tylko dziewięć osób zostało na serwerze, więc w ogóle ciekawie. Jestem mistrzem, właśnie zniszczyłem sobie włócznię, używając jej po raz pierwszy na martwym zwierzęciu. O matko, no co to się dzieje? Już przeciążony jestem? Co ja noszę? Met metal, tylko w ogóle nie będę używał metalu, bo to jest za mało czasu w tej grze. Tamten cel na pewno jest łatwiejszy, tylko że może być mi trochę nieprzydatny, więc próbujmy tutaj. Koniec strzał, więc teraz kamienie też by mogło być skuteczne, żeby ogłuszyć tego dinozaura. O, w sumie dobra taktyka, żeby zakryć się kamieniem. Jest, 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 jest. Co ty lubisz jeść, przyjacielu? Mięsko czy, czy jagódki? Dam ci i to, i to, będziesz jadł co wolisz. A mi się wydaje, że jagódki osobiście. No, teraz go trzeba osłaniać, żeby nikt go nie zabił. Tam już chciałbym kolejnego mieć. Dinozaura. Yy, I szybko craft, craftować te strzały najpierw. A to on tak chrupie. Się obracam, mówię, gdzie ktoś tu jest. Yy, czy mogę spear? Hmm. Fiberwood. Fiberwood. Wood jest, jeszcze fiber. Mhm. No, generalnie to genialnie. No tak, no tak. Oczywiście. Jaka chmara. Nie wiem, czy ja to przeżyję w ogóle. No proszę was. Muszę osłaniać mojego dino dinozaura, no. Wo poszły, poszły. Złe muchy. O.
Żyjesz, młody? Ciągle sobie tam coś zjada, nie wiem. Nawet nie wiem, co on je. O, ja muszę coś zjeść. Może jagódki? Tylko które? Bo to nie ma żadnej różnicy, więc posmakuję sobie tych. Mm. Pychota. Nie wiem, ognisko da się tutaj zrobić? O. Okej, mam ognisko. Teraz pytanie, jak się do niego dorzuca mięso? Mm, nie, to jest jedzenie surowego mięsa. O, teraz mogę wrzucić. A ty, mój przyjacielu? No jeszcze trochę. Natomiast muszę go osłaniać. Aż to mnie tak mnie wystraszył, że szok. No rób się ognisko, rób. Sześć osób zostało i dwadzieścia minut gry. No raczej ja nie myślę, że mam jakiekolwiek szanse tutaj wygrać z bardziej doświadczonymi graczami, ale mogę wam chociaż pokazać, na czym sama gra polega. Na pewno wielu z was zagrałoby lepiej niż ja. Jeszcze trochę. To ciągle walczę. Um, tutaj zmniejsza się ciągle z czasem to terytorium, które można przebywać, spychając graczy właśnie do, środ- do środka, do areny, żeby musieli sobą walczyć. To mięso ciągle niegotowe. A głodny jestem, muszę coś zjeść. No trudno, chyba uraczę się surowym, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Jeść surowe mięso. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Mama zawsze powtarzała, aby zjeść mięso do końca, a ziemniaki zostawić. No, jeszcze trochę, dawaj. Dasz radę, dawaj. O nie, nie, no akurat event się po... Nie, nie. Event się jak... No super, event akurat się na każdego gracza przypadają trzy takie, nie wiem, tyranozaury czy co to jest. No i super, rozwalili mnie. Ach, no trudno, no. Tak jak widać, niedoświadczony gracz może mieć problemy z przeżyciem w tej grze. Gra jest darmowa na platformie Steam, link do niej bezpośrednio pod moim filmikiem.
No, jeżeli ktoś lubi survivalowe klimaty, to no, ta gra zapewne przypadnie mu do gustu. Jest jeszcze tryb dla drużyn dwuosobowych oraz drużyn czteroosobowych, które trwają zdecydowanie dłużej i są może bardziej emocjonujące, jeżeli się ma drużynę i walczy też z bardziej zorganizowanym przeciwnikiem. No dzisiaj to już wszystko. Jeżeli filmik Tobie się podobał, zostaw łapkę w górę. Każda łapka bardzo mnie motywuje do tworzenia kolejnych materiałów. Jeżeli chcesz być na bieżąco, to subskrybuj mój kanał. Dziękuję, że oglądaliście do końca. Trzymajcie się, cześć.